Sponsorem tego odcinka jest catering dietetyczny Kuchnia Vikinga. Dzień dobry Państwu, dzień dobry wszystkim słuchaczom. Dzisiaj raport z frontu, również informacje z świata dyplomacji, wielkiej polityki, oczywiście dotyczące Ukrainy. Po drugiej stronie Marek Kozubel. Marku, dzień dobry.
Witam serdecznie, Mateuszu, pozdrawiam Ciebie oraz wszystkich widzów i słuchaczy Podróży bez Paszportu.
Nieustannie przypominam, że jeżeli ktoś chciałby wesprzeć podcast Podróż bez Paszportu, zachęcam do tego, żeby dołączyć do grona patronów na serwisie Patronite. Również można zakupić kawę na serwisie Buy Coffee. Dzisiaj o Francji, która no, co jak co, ale no, ma prezenty, kolejne prezenty dla Ukraińców. Inicjatywę Paryż przejął, jeżeli chodzi o broń dostarczaną do Kijowa.
No być może nie mówimy o jakiejś wielkiej inicjatywie, ale na pewno Francja rwie się do grona liderów wsparcia dla Ukrainy. Zresztą pamiętamy, że od jakiegoś czasu z Paryża dochodzą takie tezy, że Europa musi zwiększyć wsparcie dla Ukrainy i nie może pozwolić na jej porażkę w konfrontacji z Rosją, ponieważ to doprowadzi do zaostrzenia sytuacji w Europie, doprowadzi do obniżenia bezpieczeństwa na naszym kontynencie. I no, nie oszukujmy się, ta zmiana, zwiększenie zaangażowania wielu państw europejskich, przy czym tutaj nie mówię o Wielkiej Brytanii, bo Wielka Brytania bardzo, zawsze bardzo mocno się angażowała w sprawy ukraińskie od samego początku inwazji, ale jeżeli chodzi o Francuzów, no to faktycznie mamy do czynienia z takim coraz większym zaangażowaniem. Zaczniemy może od tematu przekazania uzbrojenia lotniczego, bo francuski minister obrony ogłosił, że Francja przekaże czterdzieści rakiet manewrujących Scalp E G. Cóż to takiego? Otóż Scalp to po prostu francuska wersja rakiety Storm Shadow, którą przekazali Ukrainie Brytyjczycy. I tutaj warto wspomnieć o tym, że nie jest to pierwsza partia tego typu rakiet dla Ukrainy. Francuzi przekazywali je już latem dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i chociażby mamy z sierpnia na to dowód, gdy prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski podpisywał nawet jedną z tych rakiet tak uroczyście. Nie możemy jednak wykluczyć, że Francuzi przekazywali je nawet i wcześniej niż w sierpniu. Pamiętajmy, że do oficjalnej takiej informacji nie zawsze od razu dochodzą wieści czy dane liczbowe dotyczące jakiegoś konkretnego sprzętu, zwłaszcza takiego jak rakiety. Jeżeli coś się ogłasza, że zostało wysłane, to nie możemy wykluczyć, że to już tam jest albo że nawet już zostało użyte. Ale idźmy dalej. Poza czterdziestoma rakietami Scalp E G, które mogą być wykorzystane i przeciwko celom naziemnym, jak i nawodnym, również Francuzi chcą zacząć przekazywać Ukrainie bomby lotnicze A A S M. Cóż to takiego? No są to takie dość fajne bomby, które odpowiadają troszeczkę swoim przeznaczeniem oraz zastosowaniem temu, co przekazują Amerykanie Ukraińcom, czyli bomby lotnicze J A M R. I A A S M będą przekazywane według deklaracji francuskich w liczbie średnio około pięćdziesięciu bomb miesięcznie. Czyli może to oznaczać, że Francuzi przekażą w trakcie tego roku kalendarzowego około sześciuset bomb. I jest to bardzo duża liczba. Co prawda różne ukraińskie samoloty mogą być zaadaptowane do ich użycia, ale natychmiast po ogłoszeniu tej liczby pojawiły się też ciekawe informacje na temat tego, w zasadzie bardziej plotki, że Francja przygotowuje się do przekazania Ukrainie samolotów Mirage dwa tysiące D. I pojawiły się przy okazji też takie doprecyzowania na temat tego, że te samoloty mogą w pewnym momencie zastąpić obecnie wykorzystywane przez Ukraińców samoloty Su dwadzieścia cztery. Ukraińcy wykorzystują samoloty Su dwadzieścia cztery właśnie do ataków na cele naziemne oraz nawodne. Wykorzystują one chociażby rakiety Storm Shadow, a Miraże właśnie miałyby na początku uzupełnić, że tak to ujmę trochę wodnie, flotę tych samolotów, a z czasem również zastąpić Su dwadzieścia cztery. No bo tutaj nie oszukujmy się, te samoloty się z czasem zużywają, niektóre są tracone, być może też z czasem dojdzie też do jakichś awarii, wypadków. Także Miraże mają tutaj być nie tylko właśnie uzupełnieniem, ale też są rozpatrywane jako element zastępczy dla Su dwadzieścia cztery. A mimo wszystko jako zastępstwo dla Su dwadzieścia siedem czy migów dwadzieścia dziewięć, to nadal Ukraińcy widzą tutaj samoloty F szesnaście. Można jeszcze tutaj...
Czyli, do, czyli zwrot rzeczywiście francuski, Francuzi, można powiedzieć, idą na zwarcie z Rosją.
Tak, idą na zwarcie, ale też przypomnijmy dlaczego. Francuzi mają ogromne teraz problemy w Afryce, gdzie Rosjanie wchodzą w, że tak to ujmę trochę brzydko, ale ich strefę wpływów. I mowa tutaj przede wszystkim o dawnych koloniach francuskich. Ale jeszcze pozwolę sobie, Mateuszu, dodać, że to nie wszystko, jeżeli chodzi o to, co chcą zaoferować Francuzi, bo minister obrony Francji również wspomniał o dostawach armatohaubic samobieżnych Cezar, które się też bardzo dobrze sprawdziły na Ukrainie. I on na razie wspomniał, że dwanaście haubic z pakietu liczącego siedemdziesiąt osiem maszyn, które, jak on deklaruje, Francja może wyprodukować w tym roku, to dwanaście armatohaubic zostanie sfinansowanych przez rząd Francji i sześć według jego deklaracji ma zostać przekazanych w najbliższych tygodniach. Ja podejrzewam, że nie jest wykluczone, że one już tam mogą być na miejscu. Sześć zostało opłaconych przez samych Ukraińców, a pozostałe sześćdziesiąt minister Lecornu ma nadzieję, że zostanie sfinansowanych przez innych członków Unii Europejskiej, a być może, że zostanie to sfinansowane z jakiegoś unijnego funduszu wsparcia dla Ukrainy. Ale co jest bardzo ciekawe w tej deklaracji, przede wszystkim zwróćmy uwagę na dość potężną liczbę. Nawet jeżeli przyjmiemy, że tych sześć armatohaubic, które ma, mają być niedługo przekazane, albo być może już tam są, weźmy pod uwagę to, że one zostały prawdopodobnie wyprodukowane w ubiegłym roku kalendarzowym, to mimo wszystko Francuzi będą chcieli spróbować wyprodukować jeszcze siedemdziesiąt dwie kolejne armatohaubice w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. To jest naprawdę dość spory skok, jeżeli chodzi o liczbę wyprodukowanych maszyn i też jestem ciekaw, czy za tym też pójdą na przykład jakieś też dodatkowe, rezerwowe lufy na wymianę tych zużytych. Także widzimy, że Francja tutaj zaczyna rozkręcać swój też przemysł zbrojeniowy i to dość solidnie. Warto też wspomnieć o tym, że Francuzi chcą zwiększyć o tysiąc sztuk miesięcznie dostawy pocisków artyleryjskich kalibru sto pięćdziesiąt pięć milimetrów dla Ukrainy. Co prawda łącznie będzie to na razie miesięcznie trzy tysiące pocisków, więc niedużo. Tyle mniej więcej średnio Ukraińcy wystrzeliwują w ciągu doby.
Tutaj mowa oczywiście o pociskach wszelkich kalibrów, no ale mimo wszystko jest to jakieś takie w miarę wsparcie i możemy też podejrzewać, że z czasem Francuzi będą jeszcze bardziej zwiększać produkcję pocisków artyleryjskich, więc no pytanie, nie możemy wykluczać, że te dostawy nie zamkną się tylko na trzech tysiącach pocisków miesięcznie. A pamiętajmy też o tym, że również i inne kraje Unii Europejskiej też wzmacniają, zwiększają swoją produkcję, nie tylko zresztą amunicji, i też co jakiś czas deklarują kolejne pakiety wsparcia. No tutaj chociażby możemy wspomnieć o kraju może niezbyt u nas popularnym, ale jednak też zwiększającym swoje wsparcie dla Ukrainy, czyli o Niemcach. No tutaj może o hełmach nie będę wspominać, bo pamiętamy, że w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, czyli w pierwszym roku wojny, to wręcz tych chyba trzech tysięcy, mowa chyba było o hełmach w liczbie trzech tysięcy i te opóźnienia w ich dostawie to stały się wręcz obiektem kpin. No ale teraz Niemcy obiecali w pakiecie wsparcia, jednym z nowszych, chociażby piętnaście kolejnych, piętnaście kolejnych gepardów, czyli pojazdów obrony przeciwlotniczej. No, mowa o artylerii przeciwlotniczej w zasadzie i wiemy, że one się świetnie sprawdzają w zwalczaniu dronów kamikadze Shahed, które Rosjanie otrzymują od Iranu, ale też i produkują na własnym podwórku pod nazwą Gierań. Widzimy więc, że tutaj Francja próbuje się faktycznie, tak jak powiedziałeś, Mateuszu, wyrywać w krąg tych liderów wsparcia, ale jeszcze możemy wspomnieć o jednej rzeczy. W lutym do Kijowa ma przyjechać Emmanuel Macron i prezydent Francji przyjedzie tam prawdopodobnie celem zaprezentowania własnego, no tutaj mowa oczywiście o francuskim, a nie stricte personalnie o macronowskim, ale o francuskim projekcie wsparcia bądź też gwarancjach dla bezpieczeństwa Ukrainy na okres przechodni do momentu przyjęcia Ukrainy do NATO.
Mhm.
I wiemy już, że Ukraina podpisała już takowe porozumienie z Wielką Brytanią. Co prawda tam nie padały wprost sformułowania pokroju gwarancji bezpieczeństwa, Tam padły inne sformułowania. Zresztą tutaj trzeba wspomnieć, że zdaje się w prawie międzynarodowym nie występuje termin gwarancji, choć to tutaj można jeszcze sprawdzić i doprecyzować. Niemniej w każdym razie te porozumienie z Wielką Brytanią zostało poza tylko drobnymi detalami dość dobrze przyjęte przez Ukrainę. Przy czym tutaj jeszcze się wskazuje na to, że w przypadku podpisywania kolejnych tego typu dokumentów z innymi już państwami, to Ukraina powinna wymagać również ich ratyfikowania przez parlamenty tychże państw. No i oczywiście też ratyfikować będzie to musiał takie porozumienie parlament ukraiński, czyli Rada Najwyższa. No, zobaczymy, co będzie miał Emmanuel Macron do zaproponowania w imieniu swojego kraju. No, ale możemy podejrzewać, że też będzie chciał on przedstawić ambitny projekt, podobnie jak Rishi Sunak.
To jeszcze słowo komentarza, dosłownie ostatnim zdaniem. Co się wydarzyło w Petersburgu?
W Petersburgu doszło do nalotu przynajmniej trzech dronów, które przeleciały przez kilka rosyjskich obwodów. Mowa tutaj o jednostkach administracyjnych będących odpowiednikami naszych województw. Przeleciały nad tymi kilkoma obwodami zupełnie nieniepokojone i zostały dostrzeżone dopiero w obwodzie leningradzkim, którego stolicą jest właśnie Petersburg. Zestrzelone zostały tak, jeden nad samym Petersburgiem, a konkretnie nad terminalem naftowym, takim największym, jaki Rosja ma nad Bałtykiem, a dwa pozostałe spadły w Zatoce Fińskiej. No i tutaj mowa o tym, że one przeleciały właściwie nie, niepoko- niepoko- nie niepokojone, przeleciały około osiemset pięćdziesiąt kilometrów. Nie wiadomo na razie o jakichś większych zniszczeniach, ale możemy podejrzewać, że właśnie terminal naftowy był ich celem.
Mhm. Oczywiście. Marek Kozubel, bardzo dziękuję, Marku, za dzisiejsze spotkanie, za twoją wiedzę i za to, że też przyglądasz się na bieżąco temu, co się dzieje na froncie. Państwu dziękuję za słuchanie.
Ja również dziękuję, pozdrawiam.